Witam serdecznie hodowców. No kolejny dzień dzisiaj mamy. Trzeba wywieźć. Trzeba wywieźć, żeby ptaszki nie wypadły z rytmu. Ptaszki są elegancko. Zaraz policzę, bo jeszcze wam powiem. Będę łapał, zobaczymy, czy wszystko wczoraj się zeszło. No bo wczoraj był naprawdę ciężki trening. Ale wizualnie widać, że wszystko chyba jest. No zobaczymy. Zaraz połapiemy, zobaczymy. Wam powiem, jadę na miejsce wypuszczenia. I dzisiaj to samo miejsce co wczoraj. No i jesteśmy na miejscu. Troszeczkę dalej dzisiaj niż, niż wczoraj jednak pojechałem. O, tu dla rozeznania, kto miejscowy, to będzie wiedział, gdzie jestem. Troszeczkę dalej podjechałem. Dobra wiadomość jest taka, że są wszystkie. Wszystko przeleciało co do sztuki wczoraj. Brakowało tam paru, potem musiałem jechać, sprawy załatwiać. Dlatego nie policzyłem wczoraj. Także są wszystkie. Są wszystkie gołąbki. dwadzieścia pięć w dalszym ciągu. Puszczamy. Puszczamy elegancko. Puszczamy, gołąbki zaczynają kołować. Gołąbki zaczynają kołować. Na szczęście nam się odruty nie pozabijały. Trochę zła miejscówka, także na drugi <laughs> raz będę wiedział, że tak nie wolno. Wybijają się w górę. No wczoraj nie wiem, co to było. No poszły, dobrze poszły, odejście było dobre, w dobrym kierunku. Przyjechałem, prawie godzinę czekałem. No i pojedynczo pierw pięć sztuk, potem dwanaście przyszło razem, dwa, no i tam jeszcze brakowało parę, ale odjechałem już. Ale są wszystkie. Nie wiem, kiedy wczoraj doszły, bo musiałem jechać, ale są, także o. A nawet jakby coś zginęło, to wam powiem szczerze, no gołąb jasny to, to jest groszowa sprawa. W pocztowych to jest dramat, wam powiem. Kupujesz gołębie, przykładowo płacisz z rodowodami jakieś czempiony po parę ładnych tysięcy. Z tego wychodzi gołąb, ginie. I najśmieszniejsze jest to, że nikt nie wie, co to jest, potem gdzieś w klatce za pięć złotych albo za dziesięć siedzi po prostu. I ani ten, co, ten, co sprzedaje, co do niego wszedł, nie wie, co ma, ani ten, co kupuje po prostu. A tutaj to zginie, to przynajmniej wiadomo, jasny karpiak czy wylot, cena dziesięć złotych albo pięć zeta. <laughs> Także można się bawić. O, gołąbki kołują. Dzisiaj dzień trochę ładniejszy jak wczoraj. Słoneczniej, a nabierają prędkości. Nabierają. Ładnie dzisiaj widać. Dzisiaj ładnie widać, no by trzeba było im coś białkowego dać o gołębie, czy to pocztowe, czy to białe, jak tak długo chodzą, wrócą wieczorem, czy po paru godzinach, Czy na drugi dzień nieraz to dobrze jest jakieś białko podać wtedy, żeby te, żeby te yy, zakwasów, żeby nie miały, żeby się wyrównało to wszystko, no bo to jest jak sportowiec, to jest organizm, to jest, to jest wie, wiecie, no. Tak jak człowiek, sportowiec trenuje, kulturysta czy jakiś inny, różne suplementy, różne, różne, tak samo i gołębie, jeśli są sportowe gołębie, są zmuszane do wysiłków dużych, no to też trzeba coś podać, trzeba to mieć na uwadze, no bo nieraz może coś się stać i potem dziwimy się, co się stało, co się stało, że gołębie po prostu nagle coś się dzieje nie tak jak trzeba. A tu po prostu suplementacja, czy coś, coś brakuje w organizmie, coś, jakieś zakwasy, czy coś. Także czekamy, czekamy, gołębie chodzą elegancko, wsiadamy, jedziemy do domu. No jesteśmy w domu, no gołąbki, powiem wam szczerze, że po prostu czekałem z pół godziny, po parę sztuk przychodzą. Po drodze jak jechałem, to widziałem, że tam ścinka chodziła, no nie, wpadły w gołębie jakieś. No i teraz tak, część już siedzi na dachu. Powiem wam szczerze, nudziłem się i puściłem pocztowe. Mam grandę gołębi pocztowych, także o, w tym gołębniku są, tak jak przeważnie wiecie, są pocztowe. Także puściłem, żeby sobie polatały, pocztowe latają. No i teraz w tym momencie kolejne pięć, pięć sztuk jasnych doleciało. No i w te pocztowe się zmieszało i tam latają z nimi. Latają z nimi. No wiecie co, muszę, muszę chyba bardziej, tak jak mówiłem, wysokobiałkowej karmy podać, no bo zakwasy trochę im się porobić. O widzicie, one siedzą na dachu, przyszły. Po niecałej godzinie lotu to one by nie były normalnie z siebie tak zmęczone. Coś muszę, muszę podać po prostu, coś wysokobiałkowego bardziej, żeby może zakwasy mają, może co. O, tam jastrząb, widzicie, jastrząb tam, jastrząb tam lata, skubaniec trener. No dobrze mam z nim, bo pogania, no nie powiem, że nie za darmo, bo coś tam sobie czasami jakąś nagrodę weźmie za te ganianie. Jakiegoś gołąbka sobie złapie, nawet ostatnio mi sąsiad mówił, że, że złapał jakiegoś. No jest tego. No Leo, cięto, cięto latają za to, no uczą się tej szybkości, sprawności. Same bez jastrzębia by tak nie latały. Same bez jastrzębia by tak nie latały. O, widać, że aż miło popatrzeć na takie statko. Cięto latają. W Radomiu kiedyś miałem, zanim się tu przeprowadziłem, gołębie pocztowe na bloku mi siadały, no to jak o tej porze puściłem, to cztery kółka i na blok siada, siadały na bloku. I sobie siedziały, tam jas, z jastrzębia nie było, także teraz tym bardziej, że teraz porozpiżane, siedziały na bloku i siedziały, a ja się mogłem tylko popatrzeć. Także nic koledzy, kolejny, kolejne loty jasnych przed nami. Także dziękuję, pozdrawiam, dobry lot.